Magda po rozmowie z Moniką, w której potwierdziła jej, iż też widzi, że między Leną a Natalią jest chemia oraz że Gawrońska prawdopodobnie jest zauroczona w jej dziewczynie, postanowiła zachowywać się normalnie w ich obecności, a przynajmniej stwarzać takie pozory. Boi się, że jeśli pokaże zazdrość, to może być koniec ich związku. Wolskiej z trudnością przychodzi udawanie wyluzowanej, choć w głębi duszy skręca ją ze zazdrości o swoją ukochaną. Dziewczyny nadal ze sobą ćwiczą, nagrywają filmiki oraz świetnie się przy tym bawią, a komentarze chwalące ich związek przybywa z minuty na minutę. Magda to wszystko obserwuje z boku, widzi, że je ewidentnie ciągnie do siebie, te spojrzenia i to wszystko. Wkrótce miarka się przebrała. Dziewczyna musi coś z tym zrobić, bo formalnie nie wytrzyma ani minuty dłużej. Stawia wszystko na jedną kartę, najwyżej Natalia z nią zerwie i wtedy będzie miała prostą drogę, aby być z Leną. Bierze swą sympatię oraz Gawrońską na rozmowę. Mówi im o tym, że jest zazdrosna oraz o tym, iż boi się, że Natalia ją zdradzi. Dziewczyny próbują uspokoić Wolską, twierdzą, iż są jedynie przyjaciółkami, które dobrze się ze sobą dogadują, spędzają fajnie ze sobą czas, nic więcej. Magda po tej szczerej rozmowie nie wie, co ma myśleć na ten temat, ponieważ doskonale zdaje sobie sprawę, do czego zdolna jest Lena, szczególnie jeśli chodzi o sprawy łóżkowe. Oglądałem tamten odcinek przed zrobieniem tego i powiem wam, jest coś na rzeczy między nimi. Po tej figurze geometrycznej Lena już nie jest taką samą dziewczyną jak dotychczas. Przecież nigdy takich spojrzeń nie wymieniała choćby z Melą czy z Moniką. Mi się wydaje, iż do czegoś między nimi dojdzie. Przecież wiadomo, jak działa Gawrońska, jak było z poprzednimi jej przygodami. Zresztą Natalia też się tak na nią patrzy. Widać było i spodobało jej się, że ludzie w komentarzach nazywają ją nową dziewczyną Leny. Nie dziwię się, że Magda jest zazdrosna o Natalię. W końcu Ala też ją zdradziła z Frodo, a taka zadra w człowieku zostaje na bardzo długo. Cóż, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Ja nie mogę się doczekać kolejnych odcinków, ponieważ ten wątek jest naprawdę ciekawy. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz chemia, a przypnę ci serduszko i podyskutujmy o tym w komentarzu. Czy Natalia jest w stanie zdradzić Magdę?